Mis Zuchwalek i tajemniczy las. W samym sercu wielkiego lasu żył mały niedźwiadek o imieniu Mis Zuchwalek. Był to misiek pełen energii, ale często miał trudności z kontrolowaniem swoich emocji. Gdy coś szło nie po jego myśli, zdarzało mu się tupać łapkami, krzyczeć, a nawet uderzać inne zwierzęta. Mama misia, pani niedźwiedzica, była bardzo zmartwiona, bo wiedziała, że takie zachowanie może prowadzić do kłopotów. Pewnego dnia, gdy Mis Zuchwalek znów był w złym humorze, mama powiedziała: Misiu, musisz nauczyć się, jak radzić sobie z emocjami. W tajemniczym lesie jest wiele zwierząt, które mogą ci pomóc. Wyrusz na przygodę i spróbuj znaleźć rozwiązanie. Mis Zuchwalek ruszył w głąb lasu. Po drodze spotkał mądrą sowę o imieniu Sofia. Dlaczego jesteś taki smutny, misiu? Zapytała. Ciągle się złoszczę i nie wiem, jak sobie z tym poradzić, odpowiedział Mis Zuchwalek. Sowa Sofia pomyślała chwilę i powiedziała: W tajemniczym lesie jest wiele zwierząt, które mogą ci pomóc. Idź dalej, a na pewno znajdziesz odpowiedzi. Mis Zuchwalek wędrował dalej, aż usłyszał tajemniczy szum. Podążył za dźwiękiem i dotarł do polany, gdzie spotkał starszego lisa o imieniu Leon. Leon siedział spokojnie, medytując. Dlaczego siedzisz tak cicho? Zapytał Mis Zuchwalek. Czasem, aby zrozumieć swoje emocje, trzeba się zatrzymać i posłuchać swojego serca, odpowiedział Leon. Spróbuj usiąść obok mnie i posłuchać ciszy. Mis Zuchwalek usiadł obok Leona i próbował się uspokoić. Początkowo było mu trudno, ale po chwili poczuł, jak jego serce bije spokojniej. Zrozumiał, że czasem warto się zatrzymać i posłuchać swojego wnętrza. Dziękuję, Leonie, powiedział Mis Zuchwalek. Ale co mam zrobić, gdy ktoś mnie zdenerwuje? Poszukaj odpowiedzi dalej w lesie, odpowiedział Leon. Każde zwierzę ma swoją mądrość. Mis Zuchwalek ruszył dalej i spotkał starego żółwia o imieniu Teo. Teo zawsze był spokojny i opanowany, nawet gdy wokół działy się trudne rzeczy. Jak to robisz, że zawsze jesteś taki spokojny? Zapytał Mis Zuchwalek. Kiedy czuję, że zaczynam się złościć, biorę głęboki oddech i liczę do 10, odpowiedział Teo. Spróbuj, to może ci pomóc. Mis Zuchwalek postanowił spróbować. Kiedy następnego dnia spotkał się z przyjaciółmi i poczuł, że zaczyna się złościć, wziął głęboki oddech i policzył do 10. Ku jego zdziwieniu poczuł się lepiej i nie musiał wybuchać gniewem. Po wielu dniach wędrówki i nauki Mis Zuchwalek wrócił do domu. Mama była bardzo dumna z jego postępów.
Widzisz, misiu, potrafisz radzić sobie z emocjami, powiedziała. Jednak życie w lesie nie zawsze było łatwe. Pewnego dnia Mis Zuchwalek dowiedział się, że jego dziadek, stary niedźwiedź, jest bardzo chory. Mis Zuchwalek poczuł się smutny, ale przypomniał sobie, czego nauczył się w tajemniczym lesie. Usiadł cicho, posłuchał swojego serca i wziął głęboki oddech. Mis Zuchwalek zrozumiał, że życie jest pełne trudnych chwil, ale można sobie z nimi radzić, jeśli tylko posłucha się swojego serca i znajdzie spokojne rozwiązania. Postanowił spędzić więcej czasu z dziadkiem, ciesząc się każdą chwilą, którą mogli razem spędzić. Po powrocie do domu Mis Zuchwalek opowiedział mamie o swojej przygodzie i o tym, czego się nauczył. Mama była bardzo dumna i powiedziała: Jesteś bardzo mądrym misiem. Pamiętaj, że zawsze możesz znaleźć spokojne rozwiązania, nawet w trudnych chwilach. Mis Zuchwalek nauczył się, że warto słuchać swojego serca i szukać spokojnych rozwiązań. Dzięki swojej przygodzie w tajemniczym lesie zrozumiał, że można radzić sobie z trudnymi emocjami i cieszyć się każdą chwilą spędzoną z bliskimi. A ty, mały czytelniku, pamiętaj, że zawsze warto poszukać spokojnych rozwiązań i słuchać swojego serca.